Biała Podlaska, 3 maja 2023 roku, godzina 14:16. Przekaz numer 1269. Matki Bożej Królowej Polski, uroczystość. Matka Boża. Jam jest Najświętsza Maryja Panna, Matka mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Cię imieniem mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja odpowiadam, na wieki wieków. Amen. Dziś z woli Trójcy Świętej przybyłam do Ciebie, żywy płomieniu, aby przekazać Ci wolę Bożą, więc nie bój się. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo jestem z Tobą, by Ci pomóc, abyś mógł normalnie egzystować. Niestety jest ktoś, kto wam utrudnia normalne funkcjonowanie, to zły duch, szatan. Waszym zadaniem jest ignorowanie demona, a zwłaszcza tego, co do was mówi. Wiem, jak słabi i nędzni jesteście sami z siebie i sami niczego nie dacie rady uczynić. Tak bardzo was kocham, o słodkie maleństwa, i chcę wam pomóc się zbawić, pomóc osiągnąć wam pełnię wiecznego szczęścia. Trójca Święta ofiarowała mi bardzo wiele, tyle ile mogła, tyle ile zdołała. Bóg doskonale wie, co może uczynić, a czego już nie powinien. Bóg nie da człowiekowi czegoś, co go skrzywdzi, tym bardziej mnie. Nie jesteś, żywy płomieniu, najlepszym narzędziem, ale z woli Trójcy Świętej i z mojej woli i wyboru kształtuję cię i chcę się tobą posługiwać, przekazywać przez ciebie słowa. Definitywnie kończy się czas dany mi przez Trójcę Świętą dla całej ludzkości. Szatan się uwija wokół każdego pojedynczego człowieka, ciśnie każdego w tym punkcie, w którym człowiek pozwala mu działać. Złe duchy lubią hałas, nie lubią ciszy, lubią ją tylko osoby Boże i ja oraz wszyscy niebianie, co nie oznacza, że nie lubimy rozmawiać i cieszyć się. Trójca Święta i ja bardzo lubimy gwar waszej modlitwy, zwłaszcza tej aktywnej, nierozproszonej, aktywnej, skupionej. Nie zawsze macie możliwość się modlić tak, jakbyście chcieli, pragnęli. Chcąc modlić się tak, jak chce Trójca Święta, zechciejcie poprosić o tę łaskę Ducha Świętego za moim pośrednictwem. Ja pomogę wam się modlić tak, jak chce Bóg. Trójca Święta i ja chcemy, abyście nie zmieniali słów znanych i nieznanych modlitw, ani Ojcze Nasz, ani słów koronki do Bożego Miłosierdzia, ani żadnej innej modlitwy. To demon wam miesza, to on chce wszystko ulepszać, usprawniać, modyfikować, bo bardzo zależy mu na tym, abyście jak najmniej zdobywali darów Bożych i łask. Złe duchy nie działają otwarcie, nie odkrywają swoich kart przed wami, bo nikt by ich nie posłuchał. Nim zaczną działać, najpierw wsączają w swą ofiarę wielkie ilości hipnozy i znieczulenia demonicznego, aby żaden kuszony człowiek nie zorientował się w ich działaniu w nim.
Jeżeli nie obserwujecie owoców swego działania, dokąd ono zmierza, to nie odkryjecie działania demonów, nie jesteście w stanie. Przypominam wam, że Bóg, ja i inni niebianie mówimy do was przez serce waszej duszy, nie ma innej drogi przekazu słów z nieba. Ten, kto odbiera inaczej, nie odbiera słów z nieba, ale własne myśli. Niestety demony także mówią do was przez ten sam kanał, kanał waszego serca duszy. Mówią do was, dają wam swoje wizje, mogą dać wam nawet stygmaty, mogą nawet uzdrawiać i tym podobne. Uzdrowienie spowodowane przez demona jest nietrwałe, choroby się przemieszczają, zmieniają się na inne, czasem na gorsze niż te, co były. Czytając lub słuchając słów z nieba, zechciejcie patrzeć na owoce, do których te słowa zmierzają. Jeżeli ktoś w słowie, które otrzymuje, jest bardzo chwalony, podziwiany, albo słowa nie wnoszą nic konkretnego, są rozmyte, wówczas musicie wiedzieć, że słowa te nie pochodzą z nieba. Zechciejcie zauważyć, że szatan także potrafi dawać wizję, lecz nie zdoła zakryć wszelkich oszustw. On kiedyś był w niebie jako anioł, zna doskonale wszystko, co tam było i potrafi udawać osobę z nieba. Jeżeli ty masz jakąś wizję, staraj się zapamiętać każdy jej detal, każdy najmniejszy szczegół, to ważne. Jeżeli to ty słyszysz głos z nieba, lokucja, proś osobę przychodzącą z nieba o słowo, zdanie, hasło. Nigdy tego nie mów głośno, nawet szeptem, jedynie w myśli. Jeżeli słowa osoby, która do ciebie mówi, hasło, które słyszysz, słyszysz je u siebie w głowie, wiedz, że nie jest to głos z nieba, a symptom poważnej choroby umysłu. Głos z nieba zawsze wydobywa się z serca duszy, nie ma innej możliwości. Jeżeli oprócz słyszenia wewnętrznego miewasz wizję i słyszysz w nich głos, sprawdź, czy one nie są wytworem twojego chorego umysłu. Mając wizję, proś Boga o znak wizyjny, o coś, co musi ci się ukazać jako znak dla ciebie. Dodatkowo proś o przysłanie wybranego przez ciebie dźwięku lub ich zestawu. Nigdy nikomu nie mów o swoich znakach, miej je jedynie w swoich myślach. Gdy się jakoś zdradzisz, wiedz, że szatan cię słyszy i widzi i natychmiast wykorzysta do swoich celów zdobytą wiedzę. Nie ciesz się, nie ekscytuj, gdy coś widzisz, rozpoznaj to, co widzisz i słyszysz tak, aby cię zły duch nie zwiódł, nie oszukał, on to potrafi uczynić. Trójca Święta lub ktoś z nieba, gdy przychodzi, niczego nie zmienia, nie poprawia dobrego, nie zmienia zdania z tego, co było mówione wcześniej, a nawet przez kogo innego, nie zaneguje tego. Bóg jest po trzykroć święty, każde najmniejsze słowo wypowiedziane, a nawet pomyślane ma moc sprawczą samo w sobie. Jeżeli Bóg mówi, stań się, nie ma jakiejkolwiek możliwości, aby to się nie stało. Nie jest jakimkolwiek problemem dla Boga w Trójcy Świętej jedynego, ani dla mnie nawet całe piekło demonów.
Trójca Święta posiada nieskończoną moc i udziela jej mnie. Nie posiadałam i nigdy jej nie będę posiadać na stałe, ale z woli Bożej dysponuję nią tak, jak Bóg chce. Jeżeli chcecie żyć w zgodzie z Trójcą Świętą, nie bądźcie hipokrytami. Nie kłamcie, nie oszukujcie, a wasza mowa zawsze niech będzie tak, tak, nie, nie. Nigdy nikogo nie oszukujcie, nawet siebie samych. Zechciejcie na początek uporządkować swoje myśli, odepchnijcie każdą złą, nie pozwalajcie jej zaistnieć. Zapewniam was, każdy, nawet ten najmniejszy grzech rodzi się w waszej myśli i tam powinien być likwidowany, usunięty. Wszelka pożądliwość to zbyt swobodne myśli, których nie usuwacie z waszej głowy. Niestety zbyt wielu z was nic nie robi ze swoimi myślami, a zwłaszcza tymi z inspiracji złego ducha, a przecież swoją myślą także grzeszycie, gdy pozwalacie jej swobodnie zaistnieć. Ja zawsze mogę wam pomóc, tylko musicie o tę pomoc poprosić, a to ze względu na waszą wolną wolę. Patrzcie także na to, co mówicie i do kogo mówicie. Nigdy nie używajcie wulgaryzmów, to mowa szatana. Nikogo, ani nawet siebie samych nie przeklinajcie, nie złorzeczcie, a jak macie powiedzieć coś złego albo głupiego, to lepiej zamilczcie. Nigdy nie unoście się pychą, nie bądźcie chciwi, pazerni, starajcie się być pokorni, hojni, czyńcie wszystko z głową, z taktem i umiarem. Ten, kto lubi dużo mówić, niech dla odmiany trochę pomilczy, a odzywa się tylko wówczas, kiedy naprawdę trzeba. Zechciejcie przeanalizować swoje zachowanie, zwłaszcza to, co robicie i to, co mówicie. Wyeliminujcie to wszystko, co wiedzie was do złego, a zwłaszcza do grzechu. Chcąc, by się to udało, proście wytrwale Trójcę Świętą i mnie o pomoc, a ją zawsze otrzymacie, choć nie zawsze od razu. Szatan nie śpi, on czeka, aż przestaniecie czuwać, wówczas naciska na was, poddaje wam intensywnie swoje myśli, propozycje, pobudza działanie waszych hormonów, a także innych ważnych organów. Co robić, aby powstrzymać spiralę zła i grzechów? Najpierw zatrzymajcie wszelkie złe, grzeszne myśli. Proście Boga i mnie o sprawienie cudu powstrzymania działania nadprodukcji hormonów. Tak pokierujcie swoimi myślami, aby one w was nie buzowały, a znikną grzeszne myśli. Kochane dzieci Boże, Polacy, mówię do was jako wasza królowa. Nie mówcie do Boga i do mnie waszą mową bez pokrycia, nie wypowiadajcie wielu słów, z których nic nie wynika. Nie bądźcie hipokrytami, którzy mówią jedno, myślą i czynią co innego, to hipokryzja.
Wielu polskich kapłanów i biskupów modli się i prosi Boga i mnie o liczne i święte powołania kapłańskie i zakonne, a jednocześnie czynią to, co przynosi wam liczne Boże przekleństwa. Nie zachowujcie się jak chorzy na duchową schizofrenię. Z jednej strony chcecie dobrych, pobożnych powołań do kapłaństwa i do zakonu, a gdy Bóg wam je daje, w seminariach nie dopuszczacie ich do nauki, wmawiając im, że są chorzy umysłowo. Trójca Święta rozliczy was o decydenci za każde zmarnowane prawdziwe i święte powołanie do kapłaństwa i do zakonu. Co przynosi Boże przekleństwo? O tym, co przynosi Boże przekleństwo, mówione było niejednokrotnie. Boże przekleństwo przychodzi przez grzechy, w tym nieczystość duchowieństwa wszystkich szczebli. Inne Boże przekleństwo przychodzi na was przez zmuszanie ludzi do przyjmowania Komunii Świętej świętokradzko, zwłaszcza na stojąco i do ręki, gdzie według woli Bożej ma być na kolanach i do ust z rąk biskupa, kapłana i diakona, przez nikogo innego. Kolejna profanacja to funkcja świeckich szafarzy Komunii Świętej, a także przez wejście kobiet do prezbiterium. Do tej pory, dokąd to się nie zmieni, powołań będzie coraz mniej, starsi kapłani będą systematycznie umierać, a nowych brak. Tych, których teraz wyświęcają, są szkoleni przez masonerię, bardzo liberalni, coraz mniej w nich wiary. Większość polskich biskupów służy drugiej stronie, a jeżeli się nie nawrócą, to po swojej śmierci pójdą do miejsca wiecznej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Mała grupka ludzi podjęła modlitwę i post za polskich biskupów, lecz to mało w stosunku do potrzeb, a ich jest wiele. Te modlitwy i posty nie pójdą na marne, niebawem będzie oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej Sprawiedliwości. Wasze wszelkie modlitwy sprawią, że demon straci punkt zaczepienia, a kapłani i biskupi zdrajcy powrócą do Boga i posłuchają głosu wołania Trójcy Świętej i mojego. Po tym, jak wszyscy poznają prawdę, niechaj polski episkopat i polski rząd dokonają właściwej intronizacji mojego Jezusa na Króla Polski. Polski rząd będzie musiał stworzyć nowe prawo od podstaw, dobre dla ludzi i oparte na Bożym prawie dekalogu. Jeżeli polscy kapłani i biskupi nie posłuchają, jeżeli dalej będą trwać przy synu zatracenia, Antychryście i jego sługach, to zmiecie ich życie nadchodzący wir wydarzeń. Po 15 sierpnia 2023 roku rozpocznie się to, co było zapowiadane, rozpocznie działać w pełni święta, Boża Sprawiedliwość. Trójca Święta nakazała mi, abym po tym fakcie z opiekunki stała się królową świętej, Bożej Sprawiedliwości. Wir wydarzeń pochłonie sługi szatana, a ci, którzy mu wiernie służyli, otrzymają od niego nagrodę, tę, którą im oszukańczo obiecywał, ale ciasne piekielne cele na dnie piekła i straszne tortury z ich demonicznych szponów.
Świat jeszcze mnie nie oglądał jako sprawiedliwej królowej. Nie leży to w mojej naturze, to co będę musiała z Bożego rozkazu uczynić. Ci, którzy są wierni i posłuszni woli Bożej, niech o nic się nie lękają, bo Trójca Święta i ja ich ochronimy. Na własnej skórze każdy dozna Bożego działania, które ujawni się po oświetleniu sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, macierzyńskiemu sercu, tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was niezmiernie mocno, o moje umiłowane dziateczki. Gotowa jestem do daleko idących dla was poświęceń. Im więcej się trudzę, im więcej wkładam mojego trudu i wysiłku w walkę o wasze dusze, wasze wiecznie trwające zbawienie, tym intensywniej pomnaża się chwała Boża poprzez osoby powracające do Boga, do wiecznego zbawienia. 3 lata temu poprosiłam Trójcę Świętą o danie mi dla ludzkości dodatkowego czasu, nim zacznie w pełni działać ogień świętej Bożej Sprawiedliwości. Trójca Święta uległa moim prośbom i staraniom, ofiarowała mi dodatkowe 3 lata, które już dobiegają końca. Był to dany na moją prośbę dodatkowy dla was czas, a ja zamierzam go do końca doskonale wykorzystać dla uratowania jak największej ilości ludzi dla nieba. Mimo moich własnych starań, nie wszystkich ludzi zdołam uratować, dlatego wzywam wszelkich ludzi dobrej woli do tego, aby mi pomogli ratować dusze idące tak wartkim strumieniem na wieczne męki. Wiem, że jesteście słabi i ułomni, że sami dość często upadacie, ale z każdego upadku starajcie się podnieść, oczyszczając się w sakramencie pokuty. Wielu z was już się modli, pości, pokutuje, oddając wszystko do dyspozycji Trójcy Świętej przez moje niepokalane serce. Pragnę, aby do tej aktywnej pomocy przystąpiły nowe osoby, te, które dopiero się nawrócą. Ważna jest każda dusza, bo za każdą z nich oddał swoje życie w bardzo wielkich męczarniach mój boski Syn, Jezus Chrystus, a ja to widziałam i cierpiałam razem z Nim. Pragnę wam teraz uświadomić, że strata na wieczność na rzecz piekła każdej duszy, to ogromna, niczym niepowetowana strata. Po śmierci człowieka, gdy zapadnie już wyrok Bożej Sprawiedliwości, w tym momencie jest już za późno na ratunek dla duszy, która świadomie wybrała wieczne potępienie i dobrowolnie się potępiła, dokonując takich, a nie innych świadomych wyborów. Od wielu lat Trójca Święta i ja prosimy was o pomoc, bo tylko wy możecie wyrwać piekłu z gardzieli tych, co zmierzają do niego na wieczne potępienie, choć niektóre osoby. Im więcej trosk i starań podejmiecie, tym więcej dusz zagrożonych wiecznym potępieniem uratujecie.
Tak bardzo mi na tym zależy, aby uratować jak najwięcej biednych, zatwardziałych grzeszników. Kochani Polacy, drodzy moi poddani, w was jest moja nadzieja, na was najbardziej liczę, bo poza nielicznymi wyjątkami, tylko wy zostaliście wiernymi Bogu i mnie. Szatan wytoczył przeciwko wam ciężkie działa, trwa wielka walka o wasze dusze, a zwłaszcza o dusze polskich kapłanów i biskupów. Demon wykorzystał odpowiednią chwilę i nakazał swoim sługom z hierarchii Kościoła Świętego wydanie nakazu Komunii Świętej na rękę, na stojąco. Wielu z was się temu poddało, dokonując licznie świętokradztwa za świętokradztwem, dopuszczając do takiej sytuacji. Po raz kolejny uświadamiam was, że za te czyny, za niegodne przyjmowanie Komunii Świętej, będziecie musieli odpokutować w czyśćcu odpowiednio ciężkim cierpieniem. Bardzo was proszę o polscy biskupi i kardynałowie, abyście nie wcielali w życie rozkazów i wytycznych masonerii kościelnej, abyście się sami nawrócili, opamiętali, zaczynając odwrotny proces niż ten, który obecnie wcielacie w życie. Tylko od was, od tego co postanowicie zależy, co was czeka, nie jest jeszcze za późno. Zauważcie, jak bardzo upadają Polacy w brud grzechowy, zupełnie bez jakiegokolwiek opamiętania, bardzo ciężko grzeszą moi umiłowani kapłani i hierarchia. Trójca Święta i ja bardzo chcemy wam pomóc, lecz coraz więcej Polaków odwraca się od Boga, coraz mniej z was go słucha, wpadacie w matnie pułapek demona, spełniając o wiele chętniej jego przeklętą wolę, aniżeli Bożą. Czas ostrzeżenia nieco się oddalił, tylko wasze modlitwy, posty, pokuta, a także wasze ofiary będą mogły złagodzić oświetlenie sumień światłem Bożej Sprawiedliwości. Trójca Święta i ja dajemy wam szansę i okazję do podjęcia walki i wszystkich możliwych starań, dla dobra waszych dusz, a także dla dobra waszego zbawienia wiecznego i zbawienia tych, którym zdołacie pomóc. Prawdą jest, że jesteście nowym narodem wybranym, a wasze wybraństwo nie jest bezpodstawne. Jako naród wywodzicie się z jednej z odnóg potomstwa Abrahama. Szatan doskonale wie o tym, dlatego was tak bardzo nienawidzi i naciska, chce was wszystkich przesiać i dlatego Polska i Polacy są tak bardzo prześladowani, o wiele bardziej niż inne narody na ziemi. W tym miejscu podobni jesteście do Izraela, krnąbrni, oporni, o wiele za łatwo poddajecie się presji działania złego ducha. Jesteście teraz testowani i oczyszczani. Czy chcecie, aby Trójca Święta włączyła wyższy poziom waszego oczyszczenia? Jeżeli jako naród się nie opamiętacie, jeżeli nie przestaniecie grzeszyć, to ponownie zostaniecie oczyszczeni, tym razem także przez przelaną waszą krew. Jeżeli i to was nie nawróci, nie obudzi, nie otrzeźwi, to zostaniecie zdziesiątkowani i zostanie was jedynie 20%, nie licząc Polaków za granicą.
Także większość narodów Europy będzie zdziesiątkowana, a jeżeli się nie nawrócą, mogą zniknąć z powierzchni ziemi liczne kraje i narody, zwłaszcza te pyszne i butne. Ja pragnę, abyście się czym prędzej ocknęli z uśpienia i letargu demona, nawróćcie się, pokutujcie, bo chcę, abyście przeżyli i pomogli się zbawić reszcie świata. Trójca Święta i ja pragniemy, abyście to wy wprowadzili pozostałe narody do nowej ery i w niej przewodzili. Znacznie się zmieni podczas nadchodzących wydarzeń geografia świata, a mapy będą musiały być drukowane od nowa. Wolą Bożą i moją jest, aby w nowej erze to Polak prowadził Kościół Święty jako ostatni już papież. Przypominam wam teraz o tym. Trójca Święta wyposaży go szczególnie, w specjalny sposób, one wszystko naprawi. Módlcie się za niego, aby przetrwał i wytrwał. Niczym się nie zniechęcajcie, lecz trwajcie wiernie przy Bogu i przy mnie. Zechciejcie nam zaufać, my was nigdy nie zawiedziemy. Kocham was, moje skarby, i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Tak bardzo was kocham, o moje umiłowane, słodkie dzieci światłości, i z miłością przytulam do wnętrza mojego macierzyńskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie waszej niebieskiej mamie do końca na tyle, na ile zdołacie, tak bezgranicznie, a ja pomogę wam z chęcią dojść do wyżyn nieba. Nie lękajcie się o nic, ale oprzyjcie się z miłością na mnie, bo chcę prowadzić was za rękę do zbawienia, tak jak matka prowadzi małe dziecię. Nie lękajcie się piekielnego przeciwnika, bo ja go depczę każdego dnia. Kto z was pomoże mi ratować dusze, idące tak wielkim potokiem na wieczne potępienie? Czy stać jest was na to, aby mnie posłuchać? Jak bardzo mnie kochacie. Staram się chronić was od skutków waszej głupoty, bezmyślności i naiwności. Jest nazbyt wielu grzeszących, a zbyt mało tych, którzy pomagają mi w dziele zbawienia dusz. Kto mi pomoże? Nie opuszczę was w potrzebie i mimo waszej krnąbrności i przewrotności, wszystkie was bardzo, bardzo mocno kocham i błogosławię. Maryja. Zapraszamy do nabywania ostatniego już do druku modlitewników Żywego Płomienia. Warunki nie uległy zmianie, a mianowicie 2 tomy, ponad 700 stron. Cena kompletu 46 zł. Informacji udziela i wysyła Halina Szustak w dni robocze, telefon 507 015 737. Większe ilości wysyła drukarnia. Zamówienia proszę składać u pani Magdaleny pod numerem telefonu 664 038 100 od godziny 10 do 15.